No to słuchajcie, przyjechaliśmy na kolejne nasze miejsce noclegowe nad jezioro w miejscowości Most. Jezioro też nazywa się Most. Za chwilę Wam pokażę go, jak wygląda. No tak wygląda nasze miejsce parkingowe. Do jeziora stąd mamy dosłownie sto metrów. Tu jest przystań żeglarska. Po drugiej stronie jest plaża, ale tam też jest duży parking, ale nie chcieliśmy się tam zatrzymywać, bo jest muzyka cały czas, jest dużo ludzi, wakacje wiadomo, więc zostajemy tu, gdzie jest ciszej. Cześć, witam Was. Kolejny dzień z nad jeziora Most. Właśnie jest godzina dziewiąta. Wybraliśmy się na objazd jeziora rowerami. Polecam, bardzo fajne ścieżki rowerowe dookoła jeziora, tutaj na wzgórzach. Dobra infrastruktura. Yy, zaraz yy, odwrócimy kamerę. To ciężko tak, wiecie, jechać rowerem, nagrywać, ale Wam pokażemy, jak wygląda ta ścieżka dookoła jeziora. O, zobaczcie. Tutaj możecie sobie, tych ścieżek tu jest bardzo dużo, ale możecie sobie pojeździć gdzie tylko będziecie chcieli. Jezioro ma trzysta dziewięć hektarów, więc jest naprawdę duże. siedemdziesiąt jeden metrów głębokości. Po drugiej stronie, tam gdzie my śpimy, są plaże, ale tutaj też są pomosty z drabinkami, gdzie możemy się wykąpać. Woda jest bardzo ciepła. Polecam wszystkim, jeżeli będziecie w okolicy. Na Park for Night zaznaczyłem parking, na którym jesteśmy. Tutaj jak dobrze pogadacie, to możecie sobie wypożyczyć kajak, żaglówkę. No także dzisiejszy dzień zaczynamy od rowerowego zwiedzania jeziora.
O, tu mamy, tu mamy widok z drugiej strony jeziora. Tam w tle widzicie na tym szczycie zamek, miasto Most, no i całe to jezioro. Polecam. No i objechaliśmy już jezioro tutaj do tej plaży. Słuchajcie, a my śpimy dokładnie tam, na tym malutkim parkingu. Jest jeszcze tam taka ekipa Czechów z kamperem przyjechali. Yy, no i było fajnie. A to jest widok od plaży na całe jezioro.
Może tego hotspota wyłącz, to będzie lepiej złapał.
No.
Co?
Już jest wyłączone. Cześć wszystkim. Są my w miejscowości Bad Schandau. Idziemy teraz na niemiecką stronę yy, Szwajcarii niemieckiej, czy saksońskiej, jak to tam się nazywa.
Saksoński.
I zobaczymy, czy tutaj jest fajniejsze, czy nie jest fajne. No to słuchajcie, Bad Schandau, fajne, klimatyczne miasteczko z młynem zrekonstruowanym, pochodzącym z tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego.
No.
No i tu się zaczynają szlaki żółty, czerwony i zielony. My będziemy szli szlakiem zielonym, czerwonym, potem zejdziemy na szlak żółty, znowu zielony i będziemy wracać do kampera. No a później jedziemy w kierunku albo Frankfurtu, albo kolejnego skalnego miasta. No to słuchajcie, my teraz idziemy na Grossen Wittenberg i tam będziemy zmieniać szlak na kolor zielony. Tak wyglądają tutaj szlaki. Są trochę, widać, ciężejsze niż te w Czechach.
No to słuchajcie, my idziemy jeden z trudniejszych szlaków, szlakiem dziewięciuset schodów. I cały czas idziemy pod górę. Już dobre, no ponad pół godziny idziemy schodami. Także tego szlaku nie polecam dla ludzi z małymi dziećmi. Tak wam powiem, w skali od jeden do pięciu to trudność tego szlaku oceniam na czwórkę. Jest naprawdę ciężki.
Jak myślisz?
Że jest koniec?
No, tak.
Tego to nie wiem.
Jakby to był na wyższy punkt teraz. Skały się skończyły.
A, nie wiem, czy to jest koniec, ale trzeba iść. No to mamy jedną trzecią szlaku za nami. Po drodze mijamy byłą kopalnię bazaltu, Grube Wittenberg, ale nie wiemy, czy ona jest do zwiedzania, czy nie, bo jest wszystko jeszcze pozamykane.
Bo nie ma żywego ducha.
Jest za dwadzieścia dziesiąta, czyli my już idziemy około półtorej godziny. No i idziemy dalej.
I czuję, że będzie jak wczoraj. O godzinie dwunastej.
No i na trasie, słuchajcie, którą my teraz idziemy, niebieskim szlakiem, są co jakiś czas takie punkty widokowe. Można wejść. Myśmy przyszli tam z samego dołu, z Bad, jak to było Bad Schandau, z Bad Schandau.
Szangał.
No i tu mamy kolejny punkt widokowy na kanion. Przed chwilą żeśmy byli tu za tymi skałami, a teraz jesteśmy tu. I w dole mamy tam wielki kanion. Zobaczcie, widoki bajkowe. No i powiem wam, że część tych szlaków jest bardziej wymagająca niż w Czechach. I powiem wam szczerze, widoki dużo, dużo lepsze niż w tej całej Szwajcarii czeskiej. No i mamy kolejne schody, tym razem w dół. Więc tutaj powinno się iść dobrze, gorzej pewnie pod górę. No ale tak czy inaczej, gdzie byśmy na tych szlakach nie poszli, zawsze jakieś schody spotkamy. Cały czas idziemy wśród skał.
No i zobaczcie, tak te szlaki tu wyglądają. Bardzo przyjemne, ciekawe. Cały czas, tak jak wam mówię, idziemy wśród skał. Tak trochę idziemy teraz na czuja, ale jest znaczek niebieskiego szlaku, zobaczcie. I szlak teraz już po skałach. No to wdrapywanko po skałach do góry. Tutaj są łańcuchy, żeby można sobie było pomóc. No niestety ja kamerę odkładam, bo nie dam rady wszystkiego robić naraz. No niestety mysza ma tak małe nóżki, że i ciężko. No znowu drabinki. Fajnie poprowadzony szlak. O, się wspinamy się dalej. Przed nami kolejne schody. A później pewnie albo pójdziemy po płaskim, albo będziemy schodzić w dół. Zobaczcie, jakie tu piękne brusznice. Fakt, że nie wolno ich zrywać, ale chcę spróbować, jak one smakują. Zobaczcie, jak te szlaki są tu poprowadzone zarąbiście. Trochę wysiłku naprawdę tu trzeba z siebie dać. Więc z dziećmi, no takimi powiedzmy powyżej dwunastu lat, które mają dobrą kondycję, możecie się na te szlaki tu wybrać. W przeciwnym razie będzie wam ciężko, albo wybrać jakiś krótszy szlak. No słuchajcie, tak nagrywam urywkami, bo w niektórych miejscach jest ciężko. Trzeba sobie pomóc dwoma rękami. Wiecie, jak to jest. No ale sami zobaczcie, jak tu te szlaki prowadzą. Coś pięknego, słuchajcie. U nas tak w przybliżeniu można do tego porównać Błędne Skały, ale to nie jest to, bo Błędne Skały raczej chodzimy po prostym. Tutaj zobaczcie, jest taka drewniana kładka.
po której trzeba zejść. Także mówię, ten szlak oceniam w skali jeden do pięciu jako pięć. Wiadomo, że miejscami jest łagodny, ale miejscami, zobaczcie, tam aż w dół musimy po skałach zejść. Więc ja teraz nie będę nagrywał, tylko będziemy schodzić. Szliśmy, zeszliśmy, słuchajcie, kilkadziesiąt metrów po skalnej ścianie w dół. I teraz idziemy dalej szlakiem, który też prowadzi nas po skałach. Teraz, słuchajcie, pójdziemy samym grzbietem tych skał. Po prawej stronie mamy pionową przepaść. Po lewej jakieś pięć metrów jagodzin drzew i też jest przepaść. I jak to godają Ślązoki, cisnymy dali. Teraz szlak prowadzi grzbietem, czy taką mini orlą percią, słuchajcie. I też przestanę nagrywać, pokażę wam kawałek tylko, ponieważ tu trzeba też dwóch rąk. No i teraz, słuchajcie, szlak prowadzi w dół po tych schodkach i później będziemy się przeciskać w tych skałach. No to ruszamy na grubasa takiego jak ja. To jest, słuchajcie, wyczyn. A do małej chudej myszy, zobaczcie, tu jeszcze tyle miejsca. Niestety ja tu mam większe problemy. Kolejne drabinki i klamry. Słuchajcie, no ciężko mi to będzie tu wszystko tak nagrywać. Ale idziemy tam, w dół kanionu. Patrzcie, ile tu mysza ma miejsca, a kulik ledwo brzuch przeciągnął. No to schodzimy, słuchajcie, w dół kanionu. Tutaj trzeba uważać, bo te drewniane belki są już tak wyślizgane przez buty ludzi, że są naprawdę śliskie. Dlatego idziemy ostrożnie, ponieważ nasze stare kości się będą długo zrastać, gdyby nam się coś stało.
Twoje stare kości. Ja mam młode.
O, mysza ma młode, a ja mam stare. Ale idziemy w dół kanionu. Naprawdę ślisko. Wierzcie mi, że jest ślisko i na tych metalowych drabinkach tak samo. Zobaczcie, tam aż na sam dół tego kanionu to jest jakieś sto pięćdziesiąt metrów. Tam musimy zejść. Dobra, koniec, słuchajcie, nagrywania, bo potrzebujemy teraz dwóch rąk znowu. No to słuchajcie, byliśmy tam na samej górze i po tych skałach drabinkami, schodkami, łańcuchami schodziliśmy sto pięćdziesiąt metrów w dół. Teraz jest trochę szlak łagodniejszy, ale za chwileczkę czeka nas podobna rzecz.
Jeszcze raz z innej perspektywy wam pokażę, skąd żeśmy schodzili. Tam żeśmy szli grzbietami, grzbietami i później tam, tego nie widać, jest taki kanion, którym żeśmy schodzili po łańcuchach, schodkach, drabinkach i skałach w dół. I teraz słuchajcie, schodzimy na most Bastei zielonym szlakiem i pójdziemy takim wąwozem, tam go widać w dole. Jakieś nie wiem ile, ale gdzieś około godziny będziemy szli pomiędzy właśnie takimi skałami. I cały czas z góry schodzimy w dół. No i tak jak tu wszędzie są jedne wejścia łagodne, a niestety jedne to łańcuchy, schody i drabinki. Zobaczcie, ten wąwóz jest tam daleko hen. Nie wiem, ile może mieć metrów, ale tak na moje oko co najmniej z dwieście metrów.
Ty nawet mnie nie filmuj, jak ja tu schodzę, bo mam stracha. Jak
A to jest kolejny nasz parking nad samą Łabą, jeszcze po czeskiej stronie. sto metrów za nami jest granica niemiecka z Saksonii, ale nie zostajemy tutaj na noc, jedziemy w kierunku Polski po paliwo, zaopatrzenie i będziemy jechać dalej w kierunku na Peenemünde.